Siemanko, z tej strony WSZAMIARZE, gruby wciągnij wersalki, bo telewizja patrzy, a dzisiaj znajdujemy się...
Chyba tu jest gruby, kurwa.
No mamy dwóch grubych. <laughs>
Ty, zobacz jak komu kalgon wypierdala. Podnieś koszulkę.
No właśnie. Podnieś ręce do góry.
No podnieś ręce.
A, <laughs> tak,
No podnieś.
Zrób to dla widza.
No podnieś.
zrobię.
<laughs> Cwaniaku. No co?
No i co? Znajdujemy się dzisiaj pod Borową Chatą. Jesteśmy gdzie?
W Jaworznie.
W Jaworznie.
W Jaworznie jesteśmy, no. Przyjechaliśmy zjeść. Jak zwykle, normalne chyba to już u nas jest, nie?
Ale powiem ci tylko tyle, że dzisiaj sobie w końcu kurwa pojesz.
O.
Nie będziesz gęgał, że jesteś nienajedzony, w końcu się nawpierdalasz.
Najem? No to dobrze.
No.
Trzymam za słowo.
To ci mogę udowodnić, zagwarantować, że tak będzie. No.
No.
Czyli mówisz, że dwa posiłki dzisiaj Dawid zamawia.
Jednego, jeden mu wystarczy. Zobaczysz, jak mu kalgon wypierdoli. <laughs> Tak jak tobie.
O, zamówię, zamówię.
Podnieś! <laughs>
Zobaczymy, co jest w karcie i, i pomyślimy.
Dobra, za chwilkę damy no recenzję chyba, nie? No.
No, idziemy sobie po prostu pojeść i opowiemy.
Ja jestem głodny, no.
No, ja też dzisiaj nie jadłem obiadu, więc dzisiaj też coś zjem.
Specjalnie nie jadłem obiadu. No jesteś marudny i jeszcze łeb żeś sobie roztapirzył jakbyś nie wiem co.
A ty masz czapkę, pokaż włosy.
Wstał niedawno. No i ładne, pięknie ułożone, a ty co? Dobra, idziemy.
Darek, przyjechaliśmy w te góry do Ogrodzieńca. Tylko jeden jest minus. My jesteśmy kanałem WSZAMIARZY i jestem głodny.
Powiem ci szczerze, że ja też już zgłodniałem, bo tak siedzimy na tym powietrzu. Piwko się pije i by coś człowiek wszamał na ten żołądek, nie?
No właśnie. I teraz kto nam pomoże?
Trzeba czekać na Rafała.
No to czekamy na Rafała, no i z, z, z głodu już mnie ssie.
Ale mam to, na co czekaliście. Już nie będziecie głodni.
Chociaż, chociaż lekkie wszama, wszameł, wszamerko!
Darek, trzymaj.
Oj, chuj!
O,
Ja będę dalej głodny. <laughs>
będziesz dalej głodny. Ale mam drugiego rogalika. Dawid, trzymaj. Ło! Pół.
Też, też będzie głodny, ale mam alternatywę.
Jaką?
Patrz, co znalazłem. Mam ogóra.
Ogórek!
Łap.
Lepiej złapać ogórka niż kolegę za szurka. Tak, dostaliśmy te wszystkie zamówienia. Ile czekaliśmy? Ponad pół godziny. Pisał na kartce, że do pół godziny, chyba że jest dużo klientów, no to się przeciągnie.
Przeciągają się, no.
No i jeszcze przeciągło. A teraz co? No testujemy, sprawdzimy te dania.
Coś, co ty sobie wziąłeś? Dewolaja i frytki.
Ja sobie wziąłem dewoleja, ale z oscypkiem. No taka.
I, fryt, i frytki z serem.
Aha, z oscypeczkiem.
Tak, i frytki z serem. No to jeszcze tam kapustka zasmażana. Ale najbardziej jestem ciekaw właśnie tego dewoleja z oscypkiem, no bo to jest taka niecodzienność. Nie spotykasz tego w, w restauracji.
A ty?
Tak ze stołu weź.
A ty?
Ja oczywiście wziąłem placka ziemniaczanego z po zbójnicku.
No to weź.
Uwielbiam je jeść, tak jak mówiłem na pierwszym odcinku. No i chciałbym wam pokazać, że kurwa porównanie tego
dziewięćset gram w bidzie, a dziewięćset gram tu.
dziewięćset gram w bidzie, a dziewięćset gram w borowej chacie, to naprawdę jest różnica. Czyli byłem oszukany w tym.
No ja sobie wziąłem to.
No.
Schabowego szefa, szefa kuchni. Są tu pieczarki, ser, ogórki jakieś i oczywiście jakieś ziemniaczki z kociołka. Coś ala, ala pieczonki to będą.
Aha. Ale pieczoneczki, tak?
No i przyjechaliśmy tutaj, bo Darek tutaj zachwalał, że tutaj warto przyjechać.
Dobra.
No bo placek wiem, że jest dobry, no nie wiem jak reszta.
Zobaczymy, ocenimy. Proszę się nie wypowiadać. Tutaj w WSZAMIARZE teraz testują. Zaraz się obsmarujemy, czy to było dobre, czy nie.
Mhm.
Tutaj widać tego placka od razu.
Bo dwa placuchy, zobacz takie, takie
No.
Fryteczki prawidłowe z serem, ale kapustkę jeszcze spróbujemy.
duże. Mm. Te ziemniaczki faktycznie jak takie z kociołka jakbyś z tego, jak pieczonki, nie?
A?
No tylko, że mało słone.
Szykują.
Powiem tak, że ten fryteczki dobre, ale ta kapustka była lepsza ostatnio jak byliśmy, idziemy w góry.
Wcześniej.
Tam mi bardziej smakowała ta zasmażona. No i danie główne.
O. Od razu lepiej jak się posoliło i popieprzyło. Dzisiaj będę trochę tak przez nos mówił, bo zakatarzony jestem.
Czuć oscypka.
Za dużo klimy. Powiem to tak, że dobry jest. Trzeba to przyznać. Nie ma jakoś na razie kawałków mięsa, jeszcze się nie dogrzebałem. Widzę, że tam jest w środku, o Boże, no faktycznie, już myślałem, że nie będzie tego.
O. To są, to są takie kawały.
Ale naprawdę tu coś widać, że jest te dziewięćset gram. Ale tam to nie było tego widać.
Ja jestem ciekaw jedynego.
O, ty.
I chyba tutaj jest o wiele tańszy niż w Bidzie.
Tak.
Bo w Bidzie on trzydzieści chyba sześć złotych wtedy kosztował.
trzydzieści sześć trzydzieści siedem złotych, no.
A tutaj ile on? trzydzieści trzy?
trzy, trzy, no.
No, o trzy złote tańszy.
Serio.
Ja jestem ciekaw, czy w tym dewolaju ten oscypek jest zwykły biały, czy jest grillowany.
Ale chyba zwykły biały.
Nie no, zwykły biały na pewno.
Znaczy, mam kapustkę zasmażoną, ale mi bardziej smakowała w tej restauracji Idziemy w góry. Tutaj taka...
Dobra właśnie.
No to sobie sprawdź. A, ty masz, dobra.
Mam taką samą.
Fail.
A że jebnął fejka.
Z czym fejka?
Kapusta.
Bo spojrzałem tam, a tam kamerzysta ma sałatkę. A on ma schowaną.
<laughs>
To jest drugi odcinek chyba, czy pierwszy, gdzie kamerzysta coś je, nie?
Pierwszy odcinek. <laughs>
No tak.
Pierwszy?
Patrzeć.
Chociaż na zapieksach chyba jadł, nie?
Surówki.
Jadłeś na zapieksach?
Ja tyle, tak?
No i co, chyba w końcu się wyjdziesz skądś pojedzony dobrze.
No właśnie. W końcu wyjdę pojedzony. Zjem ze smakiem. Nie będę wkurwiony.
Fajnie tego oscypka widać. W sumie bym pokazał. Zrobimy to tak, na, na dwa razy.
Weź go w łapę. Mm.
A ja właśnie, że dużo razy w górach byłem, to uwielbiam oscypki. Zawsze jak jestem w górach, to te lokalne oscypki kupuję. No i czuć tego oscypka, jest dobry. Nie mam, kurczę, naprawdę tutaj się co przyczepić. Jedynie co to do kapustki zasmażonej.
Oscypek jak oscypek. Niczym się nie różni. Różni się tylko ten w tym, co jest w Lidlu na przykład. <laughs> W sklepach, co masz do kupienia, a to, co masz w jedzeniach, czy
No w sumie tak.
Ale ten schabik to też.
yy, gdzieś nawet na festynach jakichś, to masz te oscypki, to jest jedno i to samo jest wszystko.
Ten schabik też fajny, tylko powiem ci szczerze, że brakuje tutaj tej panierki, bo znowu w Bidzie jak jest, jak jest ten po zbójnicku, czy jakiś tam, nie pamiętam, ten farmerski w Bidzie, to fajnie, bo jest z tą panierką i dopiero jest to wszystko nakładane u góry, a tutaj tego mi trochę,
No. Mhm. W ogóle nie przepadam zbytnio za, za kotletem bez panierki.
trochę panierki mi tu brakuje.
Mhm.
No i jeszcze fajne by było ciekawe połączenie, jakby jeszcze do tego, do tego dewolaja dali boczek. Bo masz oscypka z boczkiem, nie?
No. Albo żurawinę.
Mhm.
Chociaż ja to żurawiną to tak.
Dla mnie oscypek tylko z boczkiem, z żadną żurawiną. Mhm.
A ten devolaj to duży, nie?
Duży.
Tak szczerze to myślałem, że ten schabowy to też będzie jakiś większy, tak jak, jak w Bidzie na przykład, bo w Bidzie są naprawdę te schabowe duże, nie?
Mhm. Surówki dla mnie takie są dziwne. Niesmaczne.
A za każdym razem dostajesz inne.
No.
No nawet jak ja jakiś czas temu byłem i brałem placka, to były całkiem inne surówki.
Akurat te, co, co teraz dostałem, no.
Kamerzysta frytki ci zostawia. W razie jakbyś nie, do, nie pojadł plackiem.
U mnie bardzo duży plus to, że papryka jest po prostu tylko tak narzucona, a nie y, dodana do sosu, bo ja nie przepadam za tym. Jest tam jakieś małe kawałki, się trafią oczywiście, takie starte, ale nie lubię dużych kawałków.
O. Są jakieś malutkie, nie?
No i to... I patrz, teraz jakbyś tak popatrzał, to taka jest porcja jak w bidzie. Nawet chyba jeszcze jest za duża, nie?
Kawałki mięsa, proszę bardzo. Wiem, że za, za coś zapłaciłem chyba, nie? A nie, tam dostajesz taki mały kawałeczek.
A ty, Darek? A ty, Darek, te ziemniaczki to masz jakie? Jakie ty wziąłeś?
To są z jakiegoś kociołka, to coś takiego, ale jak, yy, yy, jak pieczonki.
I co, ten, te mięsko masz wyczuwalne? Co tam jest za mięsko?
Jest boczek, jest kiełbaska, jest do tego yy, cebulka i marchewka. No to takie typowo duszonki, jakbyś z garnka wziął, nie? Dobra. A mięsko wyczuwalne jest, bo je widzisz tutaj od razu, nie? Kotlet sam w sobie też jest dobry, jedynie co, no to bardzo mi brakuje tej panierki, no. On jest taki posmarowany jakimś takim ala przecierem pomidorowym. Tutaj góra.
Ja mam frytki z double serem. Taki patent. <laughs> Wypłynęło z Devolaja to. Teraz test frytek z oscypkiem i serem.
No ogólnie taka no przyzwoita w miarę porcja.
Dokładnie.
Na pewno jeśli byście chcieli przyjechać tutaj, to na pewno ja mogę polecić tego placka, co Krecik właśnie je. Ja za każdym razem tego placka sobie brałem.
Tylko oczywiście nie przyjeżdżajcie tutaj w weekendy. W weekendy jest bardzo duży ruch.
No do dwóch godzin trzeba czekać na jedzenie. Niestety.
Ale tak, no porcje są duże, no. Nie ma co tutaj gadać.
Więc jak chcecie zabrać kobietę na romantyczną randkę, to nie weekend.
Żeby ją, żeby ją upaść?
To nie na weekend tutaj. Tylko w tygodniu elegancko. Wziąć sobie wolne od pracy. <laughs>
No tak wygląda schabik.
Kobieta by przyszła, by tego nie zjadła sama.
Posmakuje ci w ogóle?
Smakuje mi. Nie powiem, że nie. Jest, jest dobry. Tylko te surówki mi nie, nie, nie podchodzą.
No i co? Zapraszamy na Instagrama, TikToka. Tak samo.
No właśnie.
To trzeba wspomnieć, bo, bo mało was tam.
Zostawcie nam followa.
I zapraszamy jeszcze na Tipply.
No znaczy Tipply, no zobaczymy, czy zebrali tam na tą kamerę, nie? Ja sobie to sprawdzę, bo to będzie po paru dniach. Więc no, jak wiesz, już jest zebrane, to nie będziemy tutaj <laughs> ciągnąć.
Co to było?
Przyjęło się. W, jak, w jakimś tam kraju, chyba w Chinach jest tak, że jak zjesz, to musisz beknąć, bo jak nie bekniesz, to będzie nieokazanie szacunku.
Co?
Mhm. Tylko nie wiem w jakim kraju, ale w jakimś na pewno.
A czemu ty popijasz piwo?
No co mam robić?
Nie wolno.
No jak nie wolno? Jakbym sobie odmawiał wszystkiego w życiu, to co? To bym jedynie co to miał zaoszczędzone pieniądze.
Tak.
A masz?
No mam.
<laughs>
No nie, nie podchodzą te surówki.
Marchewka na pewno nie ma tych kwiatek nigdy.
A czy w zależności gdzie?
Chcesz moją kapustkę, bo mi kapustka nie podchodzi.
Kapustka jest dobra.
No zaraz, zaraz zobaczymy, no. Jak jesteście, dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie w komentarzu: gruby nie dojadaj. <laughs> Bo zaś ci Maciek urośnie.
No właśnie.
Czym więcej komentarzy będzie gruby nie dojadaj, to to przestanę dojadać po, po nich wszystkich.
Ale ty lubisz jeść.
Lubię jeść, ale muszę sobie odpuścić troszkę.
Albo zrobimy specjalną serię, co po odcinkach <laughs> jedzenia będzie, po, będzie nagrywane jak, jak to rzucacie.
Czyli mam pokazać swój trening na siłowni?
Na przykład.
Albo e, pokażemy, jak z Darkiem bieg-, przebiegamy po Gorię całą?
No i to by było fajne, jak kamerzysta leci za wami i chłopaki czekajcie.
Tak, kamerzysta.
No, kamerzysta by nawet nie dał rady przebiec tyle, co my.
Chyba żebyś mu kupił, kupił, chyba żebyś mu kupił na zachętę kratę browarów i żeby miał za czym biec.
O! I wiesz, i wy byście chytli tą kratę browarów we dwóch i jazda.
Patrz, pokazuje, że dwie pazera.
Ale ja to nie lubię, nie, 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 nie lubię biegać jak pojem, bo przy trzecim, czwartym kilometrze już mam tak, że mi wszystko mi pod gardło podchodzi. I chodzę, biegnę, bekam. <laughs>
Dobra, Rafał, nie przynudzaj na razie ludzi. Nagramy później końcówkę. Recenzję ludziom, a nie.
No to ocena, no.
<clears throat> Na koniec ocenimy, zjedz sobie na spokojnie i tyle.
Na koniec, dobra.
Mam tylko zesrać się w domu.
Pokaż ten kargon jeszcze raz, bo teraz kurwa specjalnie się tak stanął, żeby nie było widać. <laughs>
No. Odzwierciedlenie boczkiem, boczkiem. Nie chowaj tego, tylko...
Boczkiem.
No przecież...
Um.
Chyba że jeszcze wyprostuję.
A zobacz, pa jak ja teraz wypiąłem.
O kurwa.
To czekaj, teraz wypnę takie...
Wypnij to jak ja, o. Nie umiesz, kurwa, wypinać. To, o, to jest piłka. A teraz talia osy, jak to mówi ten Najman. Gdzie tu masz, kurwa, talia
Talia osy to draba.
O, ty taliosy.
osy?
Talia osy.
Talia osy, kurwa. Palce pod żebra wchodzą.
No.
Dobra.
Dobra, no co? Jesteśmy już po jedzeniu?
Tak, i dupy mi nie urwało, a jemu urwało po, po robocze. <laughs>
<laughs>
Boże, Boże, z czym do ludzi, kurde.
Jemu codziennie urywa, także to jest, to jest, to jest norma, to jest norma.
Ej, mi codziennie w dupę urywać to jedzenie normalne czy nienormalne, no.
To jest u niego norma. No ale dobra, no co, smakowało ci czy nie? Mówisz, że dupy nie urwało, tak?
Tak, na dupy nie urwało, powiem tak szczerze, no.
To się pompkę cmoknij, ale nażarłeś się w końcu, bo po kalgonie widać, że się nawpierdalał.
Tak, o, tak. No, to jedyne mogę przyznać, że tylko się nażarłem
No.
On jest taki ofensywny, bo tak jak mówiłem w odcinku, on to zaproponował.
i, i nic więcej.
No i co? No i, no i, no i, no i dobra, no i oceniajcie, no.
I teraz co? I ja mówiłem, w szamiarze ocenią.
Mi oczywiście, no, no nie.
Kapustka, pierwsze co, bo też troszkę wspólnie żeśmy powiedzmy, bo jedliśmy to, to, to wszyscy razem.
Ale moja była lepsza, bo ja miałem, ty miałeś zasmażaną,
Kapustka, tak, twoja była lepsza, bo
Ja miałem zasmażone.
a ja miałem z młodej kapusty.
któraś właśnie była ten i naprawdę, no, ta, ta, ta twoja była lepsza. Ta Rafała naprawdę była okropna.
No, była niedobra.
No. Yy, nie, no, wziąłem dwa razy ją, żeby spróbować ją dogłębnie i naprawdę nie, nie odmawiam jej, nie?
A grzebałeś tam dobrze?
Tak, co do tego, co dalej do jedzenia. Kamerzysta nam miał bardzo dobre jedzenie, nie powiem, że nie.
Jeszcze nie podzielił.
Jak nie, ja zjadłem.
Podzielił się, podzielił się, dał, dał spróbować swoje, tak?
<laughs>
Placek, powiem, że idealna porcja, jak chcesz się najeść. W ogóle było bardzo dużo tego wszystkiego nawalone. Kawałki mięsa, to była petarda, no takie kawałki wielkie, to, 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 to normalne takie, to normalne ta, tyle daje tyle mięsa do placka ziemniaczanego, żeby
No wkleimy zdjęcie ten, jak zrobiłeś.
No ale no, ale w końcu się najadłeś.
się najeść, nie? Tak, tak, to muszę przyznać.
Ale tutaj powiedz, że to miało dziewięćset gram.
To miało dziewięćset gram, na pewno, tak.
Albo nawet więcej.
Yy,
Bo w bidzie na dziewięćset gram wtedy ten placek to naprawdę bida jak są...
nie wyglądał. Nie wyglądał.
No.
A no ale to, to wiesz, no w bicie to właśnie albo masz, mają słabszy dzień, no raz jest dobrze, raz jest źle, no.
Nawet, nawet nie wyglądał. I jeszcze
No ja ostatnio jest cały czas źle.
tam, znaczy tam jest takie robione bardziej na masówkę, nie?
Tam jedynie co to w bidzie to mogę tego farmera polecić, bo to najlepszy kotlet.
No.
Bo tutaj znowuż ten schabowy to tak nie...
Bez panierki, jak można kotleta bez panierki jeść?
Bez panierki. To, to najgorsze, bo nie było panierki, ale tak to ogólnie no nie był taki zły znowuż.
Kurde.
No ale panierki brakowało.
No, no, no. O. O, się najadłem.
No i to jak widzieliście, możecie sobie teraz zobaczyć odcinek z Bidy. Tam jadłem Devolaja, tu jadłem Devolaja.
Tam jadłeś pierogi.
No właśnie.
Aha.
Debilu. <laughs>
Ja pięć twoich pierogów dojadłem.
Dobra, chuj.
Ale zostawimy to specjalnie dla was, no.
No.
Pomyłki są najlepsze.
Dewolaju ty kurwa.
A no nie wiem, bo jadłem tam Devolaja, ale nie pod nagrywki, no.
No. Kiedyś, no może kiedyś, no jadłeś do Bolaja, no.
No, no i widzisz, i spaliłeś.
A masełko wypłynęło ci?
Nie, bo to...
Masełko wypłynęło. W bidzie tak.
Ale tutaj...
Ale jadłeś pierogi.
Ale ja ci...
<laughs>
Ale ja ci mówię, ale ja ci mówię, że ja tam kurczę przecież nie, nie jadłem pierwszy raz, no.
Ale znam jadłeś, ja, ja znam jadłeś pierogi, dlatego tak troszkę cię wziąłem pod kija.
Na odcinku jadłem.
Tutaj ci masełko nie wypłynęło, bo wziąłeś z oscypkiem.
Tak, a tutaj nie wypłynęło, bo miałeś osypki. Gościu wierci tam, huczy, buczy. No.
Ta dupa ci znowu pięknie dzisiaj.
Dobra, oceny.
Nie.
Oceny. Jakie dajemy oceny?
E, dam to za, za, za mojego placka takie siedem na dziesięć, nie powiem, no. No może być.
Ocenka.
Hmm.
Surówki były okropne, jeszcze do tego dodam.
Ja dam...
Osiem, bo brakowało mi panierki.
Tak.
Ja za tą moją zasmażaną surówkę odejmuję punkta. Za tego devolaja pół punkta odejmę, no bo mógł mi bardziej zasmakować, mogli to lepiej zrobić.
Jeszcze dziewięć.
Jeszcze właśnie jakby dodali tam boczka, w tym to już by było może hicior, chociaż nie wiem, no.
Boczka masz obok.
No właśnie, boczka to masz obok.
Boczka masz obok.
No.
No znaczy, no kurczę, no.
Tu masz boczka, tu masz Maćka.
Nie chcę was...
<laughs>
Nie chcę was tutaj jakoś okłamywać, ale moim zdaniem chyba bida lepsza, więc jak chcecie, to możecie jechać do bidy.
No tak, każdy ma inne zdanie, inne gusta, to to.
Dla mnie to...
Nie, tu jest lepiej, tu jest lepiej.
Bida jest dla mnie lepsza z tym, że ten... Bo tam jem przeważnie tylko tego farmera. No ten farmer jest dla mnie najlepszy, tak? Ale jeśli chodzi o placka, to najbardziej placka lubię tutaj.
Może tutaj tylko mają placki dobre. Moja ocena to siedem na dziesięć.
Już się nie postarał.
Się nie postarał. Gdybyś napiwek, panie, zostawił, to może byś dostał coś lepszego.
Tak, to ja jeszcze ją może na randkę mam wziąć.
<laughs> No tak, ty larwa jakaś randka i napierdalamy w ślinę? <laughs>
O kurwa.
Szybki tekst na podryw, Rafał, i jedziesz.
Nie, wiesz jaki jest najlepszy tekst na podryw? Wiesz, że są gody na jelenie. Idziemy się łonaczyć.
Albo idziemy się zmonacić, tak.
<laughs> Nie, ogólnie ja tam mogę polecić, ale na pewno placka.
Tak, no.
I tutaj panierkę niech nam teraz dadzą do schabowego, bo tak to niech się w dupę wsadzą.
No właśnie.
No ja frytki mogę z serem <laughs> polecić.
To jest tylko żeby...
Jedyne co mi smakowało.
Ty to ostatnio wszędzie frytki, kurwa, najbardziej oceniasz.
Frytki i no.
Ale kurczę, ja żem dawno frytek nie jadł.
Jak nie?
No.
Ostatnio na ostatnim odcinku żeś wpierdalał.
No, teraz tak zacząłem jeść te frytki, ale wcześniej to chyba kurczę z rok temu.
Se zapomniał o nich.
Ostatnio nie chciał, nie chciał nic innego, bo za bardzo kalgon był wyjebany, bo w domu obiad wpierdolił.
Tak. Nie, piwko, piwko, piwko.
Piwko nie można.
Jak nie? Ty to z piwkiem to zawsze można.
<laughs> Jak to nie można?
No.
Dobra, no co? Widzimy się w następnym odcineczku.
W następnym odcinku się widzimy.
Tak, no i co? Like, subskrypcja i coś po sobie w komentarzu.
Tak.
No i może to Tipli w końcu, jeśli... No nie wiem, jak tam Rafał w końcu sprawdzi, bo na razie to w chuja tnie, bo woli dziki po robocie pić, niż
No zobaczymy jak to tam ten.
No właśnie.
kurwa sprawdzać to, co potrzeba.
Tak, tylko że my mamy odcinki na zapas, więc dlatego nie wiem, bo to jeszcze nie było.
Ale z piwkiem nie można.
No.
Dobra, na razie, do
Do
Strzałka.
następnego.
następnego.